Opiekując się swoim stadem owiec, leśniczy Andrzej Dańczyszyn z leśnictwa Knurowiec nie potrzebuje specjalnych aplikacji. Wszystko jest tu po staremu, ale to jego prywatna pasja. Zupełnie inaczej jest w jego pracy, gdzie do jego obowiązków należy opieka nad powierzonym mu lasem.
Bo na tą chwilę
Tutaj najnowsze technologie to praktycznie codzienność i konieczność.
czuć?
Leśnictwo Knurowiec w Nadleśnictwie Wyszków jest jednym z kilkudziesięciu leśnictw w Polsce, w którym testowana jest najnowsza aplikacja Leśnik Plus. To następca wysuszonego leśnika. Będzie to rozwiązanie oparte na systemie Android i pozwoli przejść ze starych rejestratorów na nowoczesne smartfony. Pokażmy, jak kiedyś wyglądał ten rejestrator, znaczy jak dalej wygląda.
Tak wygląda urządzenie.
I czym on się różni od...
U mnie, jak widzicie, stoi to już tutaj zakurzone w kącie, o, nawet naładowane, bo jest podłączone, ale tego urządzenia nie używam już od około roku.
Jednym z głównych powodów jest popularność systemu Android, ale również cena i duży wybór urządzeń dostępnych na rynku, na które można wgrać aplikacje.
Niektóre są lepsze, gorsze.
Drugim to, że system Windows Mobile, na którym działały stare rejestratory, zaczął tracić wsparcie technologiczne, przez co stał się nieatrakcyjny dla lasów państwowych.
No i nie mogliśmy sobie pozwolić na to, że w którymś momencie zostaniemy bez wsparcia dla Windows Mobile, który jest systemem operacyjnym w tym urządzeniu.
W porównaniu do starego leśnika, oprócz kwitu zrywkowego, kwitu wywozowego, asygnaty, będzie dodana między innymi mapa, z której, jak mówi leśniczy Andrzej Dańczyszyn, wszyscy będą bardzo zadowoleni. Z Leśnika Plus zniknie na przykład notatnik, który pozostanie na stanowisku leśniczego. Aplikacja będzie też o wiele szybsza.
W starym urządzeniu, wysyłając dane, musieliśmy wysłać w jedną stronę, w ogóle wylogować się z oprogramowania leśnika, zalogować się do programu Last Transfer, wysłać dane, poczekać, zadzwonić, no byś mi to obrobił, nie obrobił, czas jakiś tam mijał, musiał znowu odebrać te dane i mógł dopiero się zalogować znowu do leśnika i znowu kontynuować pracę.
Między innymi dlatego, że nie będzie trzeba już logować się do programu Last Transfer, ponieważ dane mogą być wysyłane w tle, a leśniczy będzie mógł dalej wykonywać inne czynności. Robimy też, rzucamy go na ziemię i sprawdzamy, czy wytrzyma.
To się samo robi, ponieważ kto z nas nie opuścił smartfona, którego normalnie używa jako telefonu.
No. Oprócz sprawdzania samej aplikacji, leśnicy testują również dostępne urządzenia. To oczywiście najlepiej robić w terenie. To specjalne urządzenia typu rugged, potocznie zwane pancernymi smartfonami. Muszą one posiadać między innymi certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, który mówi o tym, że urządzenie może między innymi spaść z półtora metra na beton i nie powinno się uszkodzić. I tak, rzuciliśmy dwa modele. Jeden działa, drugi.
Działa.
Działa, tak?
Działa.
Czyli pancerność została sprawdzona pozytywnie. Powinno być również pyło i wodoodporne, a widoczność na wyświetlaczu powinna być taka sama przy ostrym słońcu, jak i w pochmurny dzień.
Jak oceniasz ten nowy temat Leśnik Plus?
O, mogę być kurde, nieobiektywny, ale oceniam bardzo dobrze, także to ten. Wydaje mi się, no jest bardzo dużo ułatwień, także to z terenu wychodzi ułatwień.
Jakie ułatwienia są na przykład?
E, e, no, sam proces nanoszenia jest dużo prostszy, do korzystania z map, wydawanie drewna, no wszystko wydaje mi się, że jest prostsze. Nie?
No i że jest twój.
No, znaczy to, to, to też nie ma problemu, że muszę gdzieś jechać do kancelarii czy gdzieś po, po rejestrator, zawsze rejestrator mam ze sobą, to, to jest jakby taki główny atut tego urządzenia, tak mi się wydaje.
Najważniejszym jest sprawdzić sprzęt w terenie, w rzeczywistych warunkach, gdzie pracujemy na żywej materii, na podstawie której generują się dokumenty, no i nie ma co ukrywać, wielka odpowiedzialność spoczywa na tych osobach, które tym magazynem operują i tymi materiałami, którymi operują.
Aplikację ze względów bezpieczeństwa zdecydowano się tworzyć własnymi siłami przez zespół zbudowany w Zakładzie Informatyki Lasów Państwowych. Odpowiedzialny za wdrożenie systemu w Lasach Państwowych jest naczelnik do spraw informatyki Paweł Pogoda. Jak mówi, to ogromne przedsięwzięcie. Na nową technologię przejdzie naraz około pięciu tysięcy leśniczych i tyle samo podleśniczych.
Testy były bardzo szerokie, tak? Sumarycznie to jest liczba ponad sto leśnictw, w których produkcyjnie już jest wykorzystywana ta aplikacja, więc, więc te testy ostateczne, które mamy zakończyć, są takim produkcyjnym potwierdzeniem przydatności tej aplikacji. Nie spodziewam się jakichś <laughs> dużych zawirowań.
Ostatecznie testy skończą się w lipcu, a od września tego roku leśnicy będą mogli cieszyć się już nowym sprzętem i nową aplikacją.